Witam. Ponieważ jestem inżynierem, projektuję, no i tam pracuję na komputerze, ale w sumie Worda, Excela używam tak jakby, no powiedzmy, no w 5% gdzieś go jakby znam, ale pokażę jeden patent taki fajny, no jeden, no znam ich więcej, ale pokażę jeden taki dosyć ciekawy, jak ktoś ma czasami dużo do wklejenia z Worda na przykład do Excela i na przykład ma w Wordzie jakieś tam teksty, cyfry, które chciałby skopiować sobie w formie pionowego jakby tekstu. Pokażę taki fajny bajer, naprawdę fajny. Tylko moment, bo coś tu z nim. O, jest. Mamy tekst w Wordzie. Załóżmy, że to są jakieś, jest tekst, po prawej są jakieś cyferki, akurat otworem jakiś tam pierwszy lepszy. Wciskamy lewy Alt i zaznaczając sobie myszką, lewym klawiszem możemy zaznaczyć pionową kolumnę. Teraz Ctrl C, przełączamy się na Excela. I co? Wklejamy tylko ten fragment tekstu, żeby nie być gołosłownym. Znowu Alt, na przykład, nie wiem, załóżmy, że te chwyty są w jednej kolumnie. No czasami tak się zdarza, że są jakieś takie, ktoś tam, kto się nie zna na komputerze, niestety zrobił plik, gdzie tam, nie wiem, ręcznie, bo jak ludzie się nie znają, to głupoty robią. No załóżmy, że mamy takie coś, prawda? Tu mamy gdzieś oddzielone kolumny. Lewy Alt, zaznaczamy. Szczerze powiedziawszy, chyba miałem jakieś listy na jakiś kurs, jakieś drukowałem dyplomy czy coś takiego i dostałem listę w Wordzie, gdzie były właśnie jakieś tam numery świadectw, daty urodzenia. Po prostu w sekundę wstawiłem to do Excela, naprawdę, no tam mała edycja oczywiście. O proszę bardzo, włączyliśmy chwyty, są. No i to samo można oczywiście wstawić do Worda. Niżej, prawda? O, mamy, nie? No, na przykład. No, <laughs> taka mała rzecz, a cieszy, o mogę. No i to tyle w zasadzie. Na tym kanale moim Techniczny Marek będę wklejał takie różne moje jakby takie pomysły, które gdzieś tam, bo ja mam bardzo dużo myśli na sekundę i różne takie jakby usprawnienia zauważam, jakie można zrobić, robiąc jakieś różne czynności, czy prywatnie, czy służbowe, czy będąc w pracy, przy komputerze, czy w ogóle życiowe. Widzę dużo takich fajnych pomysłów, które można naprawdę zrobić, usprawnić i chcę się po prostu nimi podzielić, dlatego będę takie filmiki właśnie wklejał. No, tu będą różne rzeczy, takie no powiedzmy patenty, gadżety, trochę survivalu, turystyki, takie życiowe jakieś tam, no nie wiem, jak z kartona zrobić coś tam. No, mam tych pomysłów miliardy, naprawdę niektóre są fajne, na przykład mam pomysł na magazynowanie, a to zrobię z tego oddzielę filmik też. Dzięki.